Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film z makijażem, wspólnie sobie go wykonamy, a w międzyczasie będę odpowiadać na Wasze pytania, ponieważ zostawiłam wczoraj na Instagramie okienko i parę takich się pojawiło. Także co? Zapraszam do oglądania. Tak, nałożyłam już pielęgnację. Pierwszy krok to serum z witaminą C od firmy Revox. Bardzo lubię, używam na co dzień pod filtr. A później standardowo pięćdziesiątka z Holika Holika, ten kremik aloesowy, bardzo, bardzo go lubię i to zestawienie mega mi odpowiada. A teraz wleci ten zestaw, czyli skrobaczek i balsam do ust od Glam Shopu. Trochę mam suche usta, więc trzeba tutaj zadziałać. I balsamik. I żeby to nabrało delikatnego kolorku, to nałożę jeszcze ten balsam od Mamy Ginekolog. On jest w czerwonym odcieniu. O, chciałam tylko, żeby troszkę się zabarwiło. Dobra, teraz będę nakładać bazę pod cienie i zaraz kuknę tam na pytanka i coś już zaczniemy sobie rozmawiać. Pierwsze pytanko, co zrobiłaś, że tak urosły Ci włosy? Myślę, że tutaj kluczem do sukcesu jest po prostu odpowiednia pielęgnacja, zwłaszcza że ja moje włosy no, rozjaśniam. Może już nie katuję prostownicą na co dzień, tak jak to było kiedyś, ale no mimo wszystko mm, no, samo rozjaśnianie robi niestety złą robotę, ale jakby w moim przypadku nie ma innej opcji, jeżeli chcę mieć blond włosy. Także no tutaj odpowiednia pielęgnacja domowa przyniesie jednak najlepsze rezultaty. Moje włosy na przykład najlepiej reagują na emolienty, wyglądają po nich po prostu przepięknie. Jeżeli nałożę maskę na przykład proteinową, to niestety, ale kończy się to źle. A maski humektantowe czy emolientowe no tworzą cuda na moich włosach. Faktycznie wtedy są takie miękkie, sypkie, nawilżone. No po prostu rewelacja. Ja na przykład mogę Wam polecić maskę z Only Bio emolientową czy humektantową, są świetne. No albo maska banana z Garniera, bo przecież to jest maska emolientowo-humektantowa, więc ona robi też świetną robotę. Tylko wszystko oczywiście musicie dobrać do swojego rodzaju włosów. Są włosy nisko, średnio i wysoko porowate i warto sobie zrobić na przykład taki test online, gdzie się dowiecie, jaką Wy macie porowatość i wtedy odpowiednio można dobrać pielęgnację, taka, która będzie tym włosom służyć. Na pewno też jest bardzo ważne to, aby nie zapominać o olejowaniu, bo jednak to też robi sporą robotę. Ja staram się przynajmniej raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, to też w zależności jest od tego, ile ja mam czasu, I staram się właśnie takie olejowanie wykonywać. Ja to robię w ten sposób, że najpierw nakładam żel aloesowy, tak gdzieś od ucha w dół, a później na to nakładam olej migdałowy czysty. Ja mam chyba z Botanica Pharma, jak się nie mylę. Bardzo go lubię zresztą. I to siedzi u mnie na włosach albo całą noc, albo po prostu tak gdzieś godzinę, dwie. W zależności, czy mogę umyć włosy rano, czy mam na tyle czasu, czy jednak muszę to zrobić wieczorem, więc wtedy staram się mniej więcej to tak wycyrkulować w czasie. Więc to jest moim zdaniem bardzo ważny krok. Co ja jeszcze takiego szczególnego robię? Na przykład kiedy myję włosy, to stosuję metodę O M O, czyli odżywka, mycie, odżywka. I podczas tego ostatniego etapu, czyli tej odżywki, bądź tutaj czasem zamieniam na maskę, ja ją rozczesuję jeszcze przed spłukaniem. I wtedy mam wrażenie, że no, ten produkt wnika sobie w każdy włos i nigdzie tam nie pominę żadnego z nich. Także to na pewno też jest, myślę, pomocne, ale wiem też, że nie u każdego się to sprawdza, więc wszystko musicie robić sobie metodą prób i błędów. Jeżeli chodzi o wcierki, to ja żadnych nie używam, choć chciałabym, ale ile miałam tych wcierek, tyle po prostu poszło do kosza, bo zanim zaczęłam faktycznie systematycznie ich używać, to one zdążyły się zepsuć, więc myślę, że na razie to nie jest dla mnie, ale to trzeba dojrzeć do tego i wiem, że na pewno w końcu po nie sięgnę. Nawet mam jedną z Bingo Spa nieotwartą, ale jakoś mi tak właśnie mówię, no nie po drodze. No i w sumie jeżeli chodzi o włosy, to chyba tyle. Czasem nałożę też maskę na jakiś dłuższy czas, ale no też no wiecie, tutaj wszystko trzeba dopasować do siebie, bo pracując, no nie mamy czasu na to, żeby się ciągle bawić z tą pielęgnacją, więc ja raczej staram się sobie to ułatwiać, ale mimo wszystko chcę dbać, bo jednak zależy mi, żeby te włosy były długie, a tak jak mówiłam, przy rozjaśnianych nie jest to takie łatwe. Teraz na powieki będę nakładać ten y, puder z Bell Peach, a później na całą twarz puder z Glam Shopu i lecimy z kolejnym pytankiem. Pracujesz blisko domu i domyślam się, z czego wynikają ciągle te pytania, bo czy to na YouTubie, czy właśnie tutaj na Instagramie, jak czasem Was zapytam, czy macie jakieś pytania do mnie, to właśnie często pojawia się to, gdzie ja pracuję, co ja robię, czy blisko domu i tym podobne. I teraz tak, gdzie ja pracuję, to ja już odpowiadałam, więc sobie wejdźcie w jakieś Q and A, nawet w grudniu chyba się pojawiło pomiędzy vlogmasami, tam o tym mówiłam, ale o tym, czy pracuję blisko domu, to nie mówiłam, więc tak, pracuję blisko, dlatego mm, pewnie zastanawiacie się, czemu ja tutaj przychodzę w przerwach, jak na przykład mam dwie godziny i jestem w domu, że mi się to opłaca, no to tak, jest blisko, a co lepsze, niedługo będziecie razem ze mną w jednym procesie, a wtedy będę pracować jeszcze bliżej, znaczy no, jeszcze bliżej.
No, ciężko powiedzieć. <laughs> Nie, no w sumie tak samo. Ale będziecie uczestniczyć ze mną w procesie, pewnym bardzo fajnym projekcie moim i na pewno chciałabym wszystkie tutaj etapy Wam pokazywać. Także już niedługo na pewno pojawi się albo jakaś seria, albo zrobię to w formie vloga, w sensie we vlogach będę Wam pokazywać różne takie rzeczy. No ale jeszcze musimy na to poczekać, uwierzcie mi, ja też muszę uzbroić się w cierpliwość, a nie jest to takie proste, bo czekam na to już bardzo długo i no, nie mogę się doczekać, po prostu. Także jest to coś dla mnie naprawdę nowego, niesamowitego i jestem mega podjarana, jak o tym myślę. No ale tak jak mówię, trzeba jeszcze poczekać, na razie nic nie będę jakby mówić, jeżeli chodzi o szczegóły, mimo że już raczej no, nie zapeszę, bo wszystko jest już dopięte na ostatni guzik, ale jednak wolałabym poczekać do samego końca, bo wiecie, jak to różnie czasem bywa, więc tak, czekajcie, czekajcie, bo warto. Nakładam bronzer z Lovely i tak, kolejne pytanie, jak sobie radzisz z obecną sytuacją? A więc jak ja sobie radzę? No normalnie sobie radzę. Myślę, że dla każdego najgorsze były te pierwsze dni, no bo chyba nikt nie wierzył, że do końca to się stanie. Zresztą nie chciałabym o tym gadać na kanale, <laughs> bo no tutaj macie troszkę się tak y, zrelaksować i zapomnieć o tym temacie, no ale skoro się takie pytanie pojawiło, to na nie odpowiem. Więc pierwsze dni były takie no ciężkie, stresujące bardzo i raczej nie chciałam w ogóle rozmawiać na ten temat, bo przytłaczało mnie to. Wiecie, za dużo informacji z każdej strony, jeszcze człowiek sam wchodził, szukał. Nie, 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 to nie dla mnie. Przypomniał mi się aż początek kowida, kiedy to yy, no, scrollowałam wszystkie strony i to był największy błąd, jaki mogłam zrobić. Także tutaj już tego błędu nie popełniłam. No ale niestety te informacje napływały z każdej strony, więc po prostu no, siłą rzeczy nie dało się przejść obok tego obojętnie. Chyba nikomu. No i nie da się tak naprawdę. Nie chcę tak źle czegoś ująć w słowa. Po prostu no, po kilku dniach trzeba było wrócić do normalnego funkcjonowania. Jakby ja cały czas <laughs> pracowałam, więc tutaj się nic nie zmieniło, ale w głowie trzeba było sobie to poprzestawiać, że no trzeba żyć dalej, nie wiemy co będzie.
Ale też na zapas się zamartwiać nie można i unikam wszelkich informacji w telewizji. Absolutnie nie oglądam, szkoda tylko nerwów. Poza tym też wiemy, czym nas media karmią, więc raczej tutaj wolę tego unikać. Słucham w radiu, no bo w pracy cały czas mam radio włączone, więc siłą rzeczy nie ma jak tego pominąć, ale uważam też, że coś tam trzeba wiedzieć, więc tyle co w radiu usłyszę, to mi wystarcza. Jeszcze wcześniej było co piętnaście minut, więc to było dla mnie too much. Ale teraz jest normalnie, tak jak wcześniej te wszystkie wiadomości, więc spoko. Tyle mogę posłuchać i jest to dla mnie wystarczające. Czasem bym powiedziała, że aż za dużo, ale już dobra, nieważne. Także tak sobie radzę z obecną sytuacją i myślę, że dla nikogo nie jest to łatwe, no ale tak, musimy żyć dalej i jakby no wiele tutaj nie mamy wpływu. Przejdźmy na coś przyjemniejszego, który zapach najbardziej polecam z Zary. Więc ja uwielbiam perfumy z Zary, takie jak Wonder Rose, ym, co tam jeszcze? Zara Fruity, Oriental, Tuberose i jeszcze jest taki jeden, który sobie ostatnio wąchałam i miałam kupić na lato, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał, ale był w takiej różowej buteleczce, coś tam, a, Pink Flamp. No widzicie, przypomniałam sobie, przepiękny zapach. Ale no nie wiem, jakie Wy lubicie nuty zapachowe, bo ja bardziej takie słodsze, może nie jakieś bardzo duszące, ale jednak słodsze. Natomiast y, takim chyba najbardziej uniwersalnym z tych wszystkich, które używałam i używam nadal, jest Wonder Rose, bo to jest taki zapach słodki, ale nie jakoś bardzo. Powiedziałabym, że taki pomieszany troszkę z orzeźwiającym, ale no bardziej w tych nutach słodszych. Kobiecy, romantyczny, dziewczęcy. No dla mnie to, to jest naprawdę coś, coś takiego, jak Wam opisuję. Jak macie Zarę w swoim mieście, to sobie powąchajcie, zanim zamówicie, bo wiecie, no każdy z nas ma inny gust, więc to, że mi się to podoba i ja uwielbiam te zapachy, to nie znaczy, że tak samo będzie z Wami. Także ja tutaj najbardziej polecam właśnie ten Wonder Rose. No i dalej, dalej, co my tutaj mamy? Jakie są Twoje ulubione palety cieni do oczu? Wiecie co, ja na co dzień ogólnie nie używam w ogóle, mam tylko jedną tutaj. Ta Eveline Variete. A to dlatego, że nie mam czasu po prostu, żeby się malować jeszcze cieniami, bawić. Nie, nie, nie. Natomiast wszystkie palety mam w swoim kufrze kosmetycznym i jeżeli chodzi o te, które najbardziej lubię, którymi najlepiej mi się pracuje, To na pewno są to palety z Glam Shopu, Bohema, Kwiat Wiśni i Retro. To są cienie, które po prostu suną, one się same blendują, coś niesamowitego. Mam też z Too Faced, Sweet Peach, Nable, Be Perfect, ale jednak te z Glam Shopu moim zdaniem sprawdzają się u mnie najlepiej. Nawet yy, prócz Bohemy, Retro i Kwiatu Wiśni, tak samo miałam w kalendarzu adwentowym taką paletę magnetyczną, w którą sobie tam wkładałam cienie. Wiecie, jak śledziliście mnie, to widzieliście, tam w różnych okienkach się cienie pojawiały i stworzyła się bardzo fajna paleta i tak samo, no tutaj no jakość jest rewelacyjna, a naprawdę cena tych cieni nie jest jakoś bardzo mm, duża, plus jeszcze na przykład palety z, no, ze współpracą z dziewczynami, czyli La Makeup Bellą, Karoliną Ziętek czy Agnieszką Janoszką, te, o których mówiłam, nie chcę znów powtarzać, Bohema i tak dalej. No to te palety są naprawdę niedrogie i jak na taką jakość uważam, że to jest po prostu jak no, no grosze, a otrzymujemy no kosmetyk rewelacyjny po prostu. Więc jeżeli czegoś szukacie, to ja Wam bardzo polecam te trzy palety. I następne pytanko to pielęgnacja cery trądzikowej. No i tutaj można by było gadać i gadać, szczerze powiedziawszy, ponieważ wszystko też zależy od tego, jak zaawansowany mamy ten trądzik. Czy to są takie niedoskonałości na przykład jak ja mam, że raz na miesiąc niestety wychodzą, albo po prostu, nie wiem, zjem trochę za dużo słodyczy, bo no, zdarza się, mimo że nie powinnam jeść słodyczy w ogóle, to czasem mnie weźmie i, mm, i zjem. I wtedy na mojej twarzy od razu to widać, tu jakieś zmiany, tu mam ogólnie przebarwienia, tu jedną zmianę i tutaj. No ale jakby ja jestem przyzwyczajona do takich pojedynczych wykwitów i, i trudno, ale kiedyś też walczyłam z trądzikiem i miałam z tym większy problem, ponieważ na czole to nie miałam takiego pustego miejsca bez niedoskonałości. Także to wszystko zależy właśnie, o jakim trądziku my mówimy. Ale weźmy pod uwagę taki trądzik już właśnie mm, konkretniejszy, czyli więcej jest tych zmian. Jak sobie z tym poradzić? No na pewno tutaj odpowiednia pielęgnacja, a myślę, że <laughs> najważniejszym krokiem jest po prostu e, dobre doczyszczenie skóry, po makijażu, bo często się o tym zapomina, robi się to po łebkach i niestety skutkuje to później wykwitami. I chcąc nie chcąc ta skóra nie wygląda dobrze, a wręcz coraz gorzej. I mimo że mm, na przykład stosujemy nie wiadomo jaką pielęgnację, no to nic nam to nie da, jeżeli skóra nie będzie bardzo dobrze oczyszczona na wieczór. Nie idziemy spać w makijażu. To są takie podstawy, ale wierzcie, ja pracując jako kosmetolog naprawdę spotykam się z różnymi e, przypadkami i bardzo często jest to po prostu um, zły demakijaż, źle dobrana pielęgnacja, na przykład e, kremy z dużą ilością parafiny, na to też warto zwracać uwagę, bo jednak no, parafina a trądzik to nie jest <laughs> dobre połączenie, bo potrafi tak zapchać skórę, że ciężko później się to wszystko leczy. Więc takie podstawowe kwestie, na co uważamy i na pewno też na to, żeby tej skóry ciągle nie przesuszać. Skóra trądzikowa ma to do siebie, że ona też często idzie w parze z przetłuszczaniem się. I jeżeli my tą skórę bardzo będziemy wysuszać, bo nas denerwuje to, że ciągle jest tłusta i chcemy, żeby tego sebum było mniej i nie będziemy jej nawilżać, tylko ciągle przesuszać, to niestety, ale ta skóra będzie produkować tego sebum jeszcze więcej, bo ona dostaje sygnały, że jakby jest mało tego nawilżenia, więc ona produkuje sebum jeszcze więcej, jeszcze więcej, później to sebum wchodzi w pory, no i cały mechanizm się zaczyna. Więc no tutaj bardzo ważne jest to, aby pamiętać o nawilżeniu, ale też oczywiście jakimś wysuszeniu zmian, więc trzeba sobie to dobrze dopasować. Ja jakby nie mogę Wam powiedzieć takiego ogólnego schematu, bo każdy przypadek jest inny i też na każdego będzie działało co innego. Mi w takim momencie kryzysowym dwa lata temu, kiedy to wysypało mnie bardzo od maseczki, to też już Wam mówiłam, mi pomógł bardzo niacynamid z The Ordinary. Właśnie się już kończy i muszę kupić nowe opakowanie, bo u mnie tego nie może zabraknąć. Ja używam go codziennie wieczorem, później na to nakładam sobie kremik nawilżający. Dla mnie takie połączenie jest idealne, dzięki temu nie mam problemu z takim nasilonym trądzikiem. Fakt faktem, tak jak mówię, coś mi gdzieś tam wyskoczy, ale u mnie to jest normalne, więc nie uważam tego za trądzik. I też no niestety z taką cerą jest w cudzysłowie zabawa metodą prób i błędów, bo tak jak mówiłam, to co sprawdzi się u mnie, niekoniecznie sprawdzi się u Was. Polecam Wam zabiegi z kwasami, zabiegi oczyszczające w gabinecie kosmetycznym. Natomiast tak naprawdę najlepiej najpierw wybrać się na konsultację albo do kosmetologa, jeżeli chcecie podjąć się tutaj zabiegów w jakiejś serii, albo do dermatologa, jeżeli chcecie wdrożyć jakąś terapię farmakologiczną, ale to też zależy od tego, w jakim stanie jest ta Wasza buźka, bo jeżeli naprawdę nie ma tragedii, to myślę, że tutaj zabiegi spokojnie wystarczą. Ale Pierwszy krok to na pewno te wszystkie etapy, o których mówiłam, a później konsultacja u specjalisty. Wracając do makijażu, ja się chcę trochę rozświetlić, więc nałożę sobie tutaj jeszcze taki błyszczący cień od Glam Shopu. To jest, dokładnie nazywa się on Hit Sezonu. Mam jeszcze parę pytań, ale już będziemy kończyć, bo nałożę tylko ten cień i wytuszuję rzęsy, więc już następnym razem poodpowiadam na resztę. Myślę, że coś takiego jest w sumie fajne, że nie takie Q and A samo, ale właśnie razem z makijażem. Co prawda u mnie on wygląda zawsze tak samo, no bo makijaż dzienny to bez jakichś wielkich kombinacji. Natomiast tego cienia dawno nie nakładałam, więc pomyślałam, że właśnie dzisiaj z Wami sobie go tutaj wklepię. I naprawdę wygląda fajnie. Wow, jak to się błyszczy. Myślę, że jak słoneczko mi przyświeci <laughs> te powieki, to będzie konkret. Więc chyba przestanę już dokładać, bo ja nie znam umiaru w takich produktach i później nie zawsze kończy się to dobrze. I wezmę jakiś pędzelek, tylko tak sobie o, tu machnę, żeby te granice brokatu. No, ktoś już pisze. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja Wam się zaraz zbliżę na koniec. To pokażę, jak to wyszło. Wytuszuję sobie rzęsy i już wracam. I tak wygląda efekt końcowy. Oczywiście na ustach mam pomadkę od Neonail, tą, którą uwielbiam. Ja mam w kolorku numerek dwadzieścia jeden. Noszę ją codziennie, bo ona tak fajnie podbija mój kolor ust. Jest neutralna, więc dla mnie bomba. Fajnie też się trzyma i to jest ta seria powiększająca usta. Tak wygląda makijaż. Mam nadzieję, że widać, jak ten cień pięknie błyszczy. Może jakby tutaj przyświeciło mi troszkę słoneczko, to by się fajnie odbijały te iskierki. Jest taki rozświetlający, mnie zawsze na wiosnę bierze właśnie na jakiś taki glow. Także tak, myślę, że już zakończymy sobie ten odcinek i jeżeli Wam się podobała taka forma, właśnie żeby w trakcie robić Q and A, to dajcie koniecznie znać, y, jakie tematy mogłabym poruszyć y, przy takim kolejnym makijażu, o czym chciałybyście posłuchać. Mogą to być bezpośrednio pytania do mnie, mm, ale również mogą to być takie propozycje tematów i sobie pogadamy mm, na jakiś z nich. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru, bo pewnie ten film pojawia się już gdzieś pod koniec dnia. No i widzimy się standardowo w kolejnych filmach. Cześć!